Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami gra El Matador. Ostatnio tutaj sobie zakończyliśmy, jak widzicie, i będziemy działać. Na pewno będą jacyś wrogowie na bank. Gdzieś u góry ulokowani. Zobaczmy, co tu jest. Nic nie ma. Każdą sprawdzimy, że tak powiem, dziurę. Teraz tu. Możemy iść na górę, ale zobaczymy, co tu jest. Jako agent, policjant, komandos. Trzeba sprawdzić. Nie ma, że boli. Tak przy okazji chciałbym wam powiedzieć, a jednocześnie podziękować za miłe rozpoczęcie z waszej strony. Miły dowód jednocześnie, że jednak seria wam nowa z Jamesem Bondem się podoba, przyjęła. Owszem, wyświetlenia są, wszystko ładnie, pięknie, komentarze również. No ale lajkacze to z waszej strony tak jakoś słabo, ewentualnie średnio. Co prawda one są wyłączone, no ale wiecie. Może tak jeszcze byłby miły gest z waszej strony, jakbyście zaprosili jakichś swoich znajomych na mój kanał, by było nas więcej. No ale to już decyzję pozostawiam wam, a my wracamy oczywiście do gry. Jesteśmy... O, tutaj jest kamizelka. Pięknie. Opłacało się tu przyjść, zwiedzić. Zrobimy sobie save'a. No to lecimy. No i komitet powitalny. Na dzień dobry. No thanks. Ciekawe, jak mnie trafiłeś. Skąd oni wiedzą, że tu jestem? Nie no, będę musiał iść na górę. I ich zwyczajnie po prostu zakilować, czyli zabić.
Gdzie by tu zrobić save'a? Na którym? Może na tym? Okej. To będziemy działać. Uwaga. U. Ale to spaprałem. Zaczynamy jeszcze raz. Po prostu jakoś się stało niefortunnie, że wypadłem w tak zwanym naszym slow-mo. Zwolnieniu czasu. Jeszcze raz próbujemy. Udało się, tylko który nawala jeszcze z tych granatów? To mnie ciekawi. Gdzieś musi być ziom. A jest. Dobra. Udało się ich zabić. No widzicie, początek gry. Tfu, co ja mówię. Początek misji. No i głupio, żeśmy zginęli, ale mniejsza z tym. Działamy dalej. Gdzie by tu iść? Tu? Zobaczmy. Wow. Ktoś nas ciśnie, może z góry. Gdzieś musi być jakiś koleś. Na banku góry. Tylko nie wiem, czy tu na moście, o tam, czy tu. No dobra. Nieważne. Idziemy tu. Możemy tu wejść? Ta, jasne. Wow. To już wiem, który tak strzelał.
No i ładnie, cały pancerz zabrali. No nie jest to łatwe, przyznam.
Here you go!
Kolejny granat. Jakiś tam oślepiający, czy jak on się nazywa. Wkurzać mnie ten gościu zaczyna z tymi granatami. Dobra, to był jego ostatni granat, który rzucił w, w życiu. <laughs>
Motherfucker!
O ty, wyzywasz mnie. Ja ci dam. Jest ziom. Skinął. No, coraz tutaj robi się trudniej. Na pewno ciekawiej. Okej. Jakiś magazyn czy coś, ja mogłem strzelić w tą beczkę. Kto wiedział. O, energia. Super. Gdzie ja mam iść? Na górę? No dobra. Spróbujmy. O, kamizelka. Jupi. Super. Ale szedłem tylko po kamizelkę. To nie za ciekawie. No dobra. Złazimy. I gdzieś musi być dalej. Tylko gdzie? O, o, major.
Listen, I don't know who you are, and if I really wanted, I could just blow you and the whole house into tiny pieces. But I like you.
No to mamy problem.
Great.
We are both the same.
Ale rozwiążemy go.
Join me, and we'll control the cocaine market for all of Colombia.
I to za chwilę.
I don't think so.
Damn!
Dokładnie.
You ungrateful fool!
Ole twardziel.
Shit. O, o. Tyle dostał ammo. I przeżył to? Bardzo mnie to ciekawi. Nam się skończyła prawie, no, zwolnienie czasu. No nic, będziemy musieli teraz dobrą minutę poczekać, aż nam to się naładuje. No i mówię od razu, że odcinek nie będzie tym razem ten długi, tylko raczej z tych krótszych. Ale ważne, że jest, że będzie, bo trzeba kontynuować grę. No i ją oczywiście skończyć. Myślę, że jeszcze tak z pięć sześć odcinków maksymalnie tej gry. I seria powinna być zakończona. No może siedem, zobaczymy. Jeśli będę robił dłuższe odcinki, no to mogę się zmieścić, mam nadzieję, w sześciu. No jeśli no takie krótsze, no to siedem, osiem. Zobaczymy. Dobra. Zobaczmy. Zginął on tam czy nie? Chyba tak. Albo uciekł. O! Drzwi się tu otworzyły. Pięknie. Wow, wow. A tu jesteś ziom. Beczka. No i zginął. Nice. Jest ziom. Się ukrył. Dostał. Troszkę też. Co jest? Tu nie mogę iść. Fuck. Skóry? Właśnie nie wiem.
A, tu jesteś. I po nodze. Jego. I po nim samym. Wow. Wszystko tutaj prawie wybucha, płonie. Energii mi nie potrzeba, ja chcę ci kamizelkę. Fuck. Widziałem go. No właśnie, tam za rogu. Załatwimy cię. Nice. Apteczka, no dobra, wezmę. <clears throat> Okej. Co dalej? Słyszałem kolesia, jest. Pięknie oberwał. No to chodź. Ammo się przyda jak najbardziej. A my musimy się pewnie wydostać z tego budynku. Tam jest fajny składzik. Z ammo i apteczką. Od którego ja dostaję, to mnie ciekawi. A, od tego, dobra. Trochę wyrwałem. Ale jest następny. Taki Rambo. Chciałbym tu się dostać. Pytanie tylko jak? Oknem? Nie wydaje mi się. Winda. No dobra. Ja myślę, że w tym miejscu odcinek sobie po prostu zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!